Cześć, witajcie na kanale Jaxon Fishing Team. Dzisiaj jesteśmy nad jedną z większych rzek nizinnych w Polsce. Ze mną jest specjalista od boleni, czyli
Cześć, Radek Kulczycki. Miło mi gościć Alberta na mojej łodzi. Mam nadzieję, że przy odrobinie szczęścia złowimy fajne ryby.
i opowiemy Wam też o sprzęcie, który jest potrzebny na bolenie. Radek sprzeda kilka swoich tajemnic odnośnie czytania rzeki, także zapraszamy na materiał. Może zaczniemy od takiego technicznego tematu. Dzisiaj z Radkiem przygotowaliśmy sobie dwa zestawy na łódkę i dwa zestawy do łowienia z brzegu. Radek, jaką wędkę wybrałeś dzisiaj do łowienia z łodzi?
Na dzisiejsze łowienie przygotowałem wędkę Jaxon Summum długości dwa sześćdziesiąt do trzydziestu gramów wyrzutu. Do tego podpiąłem kołowrotek Jaxon Black Stream B S X cztery tysiące. Jest to zestaw, który bez problemu poradzi sobie z grubym jesiennym boleniem, jak również z przyłowami sumów czy sandaczy, które mogą tu wystąpić.
Ja wybrałem wędkę Summum o długości dwa dwadzieścia osiem do czterdziestu gram. Ta długość jest wystarczająca, żebyśmy tutaj w zgodzie mogli łowić na łodzi i żebyśmy sobie nie przeszkadzali. Ciężar wyrzutu do czterdziestu gram pozwala wykorzystywać różne przynęty od cięższych cykad przez typowe woblery, a nawet czasami gumy. Kołowrotek, który używam, to również Black Stream. Hamulec w tych kołowrotkach jest bardzo precyzyjny i oddaje plecionkę czy żyłkę odpowiednio nawet przy bardzo dużej rybie. Także nie mamy tutaj strachu o zacinanie się hamulca i możemy w spokoju łowić duże ryby. Radek, a podpowiedz mi, e, czy wolisz używać plecionki czy żyłki na bolenie i czy to Twoim zdaniem ma jakieś znaczenie do skutecznego łowienia?
Ja osobiście zdecydowanie wolę łowić na plecionki z prostego powodu. Cieńsza średnica pozwala mi odda-, w stosunku do żyłki, pozwala mi oddawać dłuższe rzuty i mam też szansę wygrania walki z, z naprawdę dużym boleniem bądź przyłowem sandacza czy suma. Przy żyłce no, byłoby sporo trudniej.
Kolor plecionki, jak dla mnie, łowiąc tutaj na Odrze, nie ma żadnego znaczenia. Używam plecionek w kolorze zielonym, fluo i nie widzę różnicy w ilości brań czy złowionych ryb, jeżeli chodzi o kolor.
Używasz fluorokarbonu, czy uważasz, że to zbędny element zestawu?
Ja osobiście używam fluorokarbonu. Oczywiście nie jest to niezbędna rzecz do skutecznego łowienia boleni. Zapobiega on przetarciom plecionki o kamienie i też gdy rzucamy, często przynęta potrafi się zaplątać w plecionkę. Fluorocarbon jest trochę sztywny, sztywniejszy, dzięki temu unikniemy tego.
Jak miałbyś podpowiedzieć e, takiemu początkującemu wędkarzowi i też również temu zaawansowanemu, u, gdzie szukać tych boleni w tej rzeczce?
W takiej rzece jak Odra jest sporo potencjalnych miejscówek na bolenie, począwszy od najbardziej widocznych, czyli ostrogi, inaczej główki. Tam bolenie potrafią polować na uklejki. Mamy również przykosy, za którymi ustawiają się bolenie. Często spotykam je również na płytkich, rozległych blatach. Wszystko zależy od tego, gdzie aktualnie przebywa drobnica. Jak wiadomo, gdzie drobnica, tam i drapieżniki.
A jakimi przynętami najczęściej łowisz bolenie?
Bolenie najczęściej łowię na woblery, pewnie jak większość wędkarzy. W ofercie firmy Jaxon znajdziemy kilka fajnych modeli. Jednym z nich jest wobler Bolek. Jest to typowy wobler sterowy, który idzie pod powierzchnią. Imituje on uklejki lub inne rybki, małe kleniki. Ja bardzo lubię łowić na przynęty typu topwater, które prowadzone są całkiem po powierzchni wody. Takim typem przynęty jest jerk, choć wielu by powiedziało, że nie jest to przynęta typowo boleniowa. Ja skutecznie łowię bolenie na, te, na tego typu przynęty. Łowię również na cykady, które schodzą głębiej, gdy bolenie żerują w toni, w pół wody bądź przy dnie. Wszystko zależy od tego, gdzie jest aktualnie drobnica.
No właśnie, a tutaj kolory tych woblerów mają znaczenie, czy to zależy od tego, czy woda jest brudna, czysta? Jak ty do tego podchodzisz?
Na tym odcinku rzeki, gdzie ja łowię, stwierdzam, że, że, że te kolory to jest drugo, drugorzędne, mają znaczenie. Łowię zarówno na kolory, na przynęty w kolorze natura-, naturalnym, jak i Jakieś e, fluo, zielone, czerwone, białe. Więc kolor jak dla mnie ma drugorzędne znaczenie, bardziej praca tej przynęty.
Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta część merytoryczna i w której przedstawiliśmy sprzęt do łowienia boleni. My jesteśmy wędkarzami. Za nami czekają grube bolenie, także teraz przejdziemy do praktyki i spróbujemy złowić bolenia. Czy nam się uda? Zobaczycie.
Mamy pierwszą rybkę dzisiejszego ranka. Będzie ładny boleń. Było branie u Alberta. Mimo mocnego sprzętu, kijek do czterdziestu gram. Ciężko rybę podholować, w nurcie stawia się. Taki boluś jesienny, ciut ponad siedemdziesiąt centymetrów.
Wiesz co, a może powiedziałbyś jeszcze kilka słów o tym, jak prowadzić te woblery boleniowe, na co zwracać uwagę i, i co przy takim łowieniu boleni jest, jest ważne w trakcie tego prowadzenia.
Ja staram się właśnie nie prowadzić jednostajnie. Czyli robię pauzy, przyspieszam, zwalniam, yy, pozwalam przynęcie z nurtem spłynąć. Nie jest to oczywiście regułą. Yy, ilu wędkarzy, tyle pomysłów na, na prowadzenie przynęty, ale warto jest yy, coś zrobić, niż tylko po prostu zwijać.
sześćdziesiąt pięć. W trakcie łowienia boleni zdarzają się też przyłowy, czasami większe, czasami mniejsze, tym razem mały szczupak.